Witam Was, moi kochani. Tak wygląda poranek w Hiszpanii. Taki sentymentalny moment, kiedy człowiek jedzie, zastanawia się nad wszystkim, jak to było, jak tu dotarłem. Jest dzisiaj chłodno, 19 stopni z rana. Nie ma żadnego powiewu wiatru. Widać ludzi dopalających jakieś gałęzie. Jak już mówiłem, ruszył już pomału sezon mandarynkowy. Ja chociaż już opowiadałem wiele razy o sobie, no to właśnie chcę przypomnieć, jak to było ze mną. 24 lata temu przyjechałem tutaj pracować w pomarańczach. Miał być wielki biznes, super zarobek. Sprzedałem wszystko, łącznie z samochodem, żeby tylko tutaj dojechać. No, okazało się, że pewna kobieta ściągnęła 50 ludzi do pracy w pomarańczach, ale tej pracy tak naprawdę nie było. Sezon mandarynkowy przesunął się o miesiąc. Już po 2 dniach chcieli tą kobietę powiesić. Uciekła do Barcelony, nas zostawiła w Walencji na 5 wynajętych mieszkaniach, gdzie byliśmy zdani na siebie. No i jedni chodzili po barach, bawili się, a ja siedziałem na ulicy, zaczepiałem ludzi i w ten sposób uczyłem się języka. To było najpiękniejsze, co mogłem zrobić, bo wróciłem bez pieniędzy, pieszo do Polski, trochę autostopem, trochę na gapę pociągami, ale po iluś tam dniach do tej Polski wróciłem, ale już ze znajomością języka. Skończyły się pieniądze, żywiłem się po stołówkach dla bezdomnych, gdzie z ciekawości powiem, że jedzenie było lepsze niż w hotelu. Zupy krabowe i takie tam kanapeczki na noc, kanapeczka na rano. Potem przez 10 lat prenumerowałem gazetę Easy Español z kasetami. O tym też opowiadałem. Bardzo dobry kurs, który do dzisiaj jeszcze mam, tylko już w wersji MP3. Jeden z najlepszych kursów, jakiego można było się nauczyć hiszpańskiego. I po 10 latach przerwy już wróciłem jako tłumacz biznesowy. Przyjeżdżali tu ludzie kupować różne towary, bo był moment, kiedy padały chińskie hurtownie, można było kupować całe kontenery, całe hurtownie za jakieś grosze. I tak to wszystko się zaczęło.
Opowiem przy okazji, jak było potem, jak dotarłem do tych nieruchomości. A teraz sobie jadę na lotnisko. Już jako mieszkaniec Hiszpanii podziwiam sobie te widoki, wspominam tamte czasy. Mówię to dlatego, że każdy ma taką szansę, tylko nie każdy ją wykorzysta. Tak jak mówiłem, jeden pójdzie do baru i ten czas marnuje, a ktoś drugi pójdzie nawet do pracy, w której będą mizernie płacili, bo dokładnie kilka dni temu dowiedziałem się, że przyjmują bardzo dużo ludzi, potrzeba do pracy, ale płacą euro 60 za skrzynkę zebranych mandarynek czy pomarańczy i trzeba jeszcze z własnym transportem dojechać nawet ponad 100 kilometrów gdzieś na jakieś pole. I wydaje się, że to jest bez sensu, ale jednak można gdzieś zaczerpnąć już języka, uczyć się i nie bać się takich rzeczy, bo takie rzeczy pomogą człowiekowi załapać. Początki zawsze są trudne, tak jak ja mówiłem, ja żeby zarobić coś na przykład w tamtym czasie, a już nie miałem pieniędzy, chodziłem po parkingach. Na parkingach zwalniało się jakieś miejsce, bo było bardzo mało miejsc parkingowych. Pokazywałem jakiemuś wjeżdżającemu, że ma zaparkować, to za takie coś dostawałem 100 peset. 100 peset to był odpowiednik 2,50 na dzisiejsze i za to można było kupić litrowe piwo lub coś do jedzenia. I takie to były właśnie te początki. Zapraszam do dalszych takich sentymentalnych opowieści. Będę opowiadał, jak doszedłem do tego, co teraz mam. I każdy ma taką szansę. To jest właśnie, żeby dać komuś jakiś tam cień nadziei, bo nadal piszecie, czy ja bym dał tu radę, czy jak przyjadę, to będzie praca. Ja nikomu niczego nie gwarantuję, ale jeżeli ktoś ma głowę na karku i potrafi się zakręcić wokół interesu, to nawet nie znając języka od czegoś zacznie. Szanse mają wszyscy. Pozdrawiam. Zapraszam do dalszych filmików o Hiszpanii.